Witam Państwa serdecznie w programie Tygiel Polityczny. Dzisiaj w Tyglu Politycznym goszczę pana posła Lecha Sprawkę, Prawo i Sprawiedliwość.
Witam serdecznie.
Pana posła Henryka Smolarza, Polskie Stronnictwo Ludowe.
Witam Państwa.
I pana posła Michała Kabacińskiego, Ruch Palikota.
Dzień dobry, witam Państwa.
A tematy, które chcę dzisiaj zaproponować moim gościom, są bardzo polskie. Bo po pierwsze kwestia nauczania historii naszej, polskiej oraz kwestia postrzegania Polski w świecie związana z dwoma nie bardzo przyjemnymi dla nas wydarzeniami, zresztą z jednego dnia. Zacznijmy od sprawy nauczania historii. Krótkie wprowadzenie filmowe. Zmiana podstawy programowej nauczania historii, polegająca na zakończeniu w gimnazjum nauki historii na pierwszej wojnie światowej oraz zmniejszeniu obowiązkowej liczby godzin historii w liceum do dwóch tygodniowo, wywołała duże protesty. Grupa działaczy dawnej Solidarności prowadziła głodówkę, a PiS przygotował projekt rezolucji wzywającej do zmiany rozporządzenia wprowadzającego nowe plany nauczania. To jest sprawa, która chyba nie ma precedensu. Ja nie pamiętam w historii polskiego Sejmu po roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, żeby Sejm na sesji plenarnej zajmował się rozporządzeniem ministerialnym. Być może jakiś taki przypadek był, ale jeśli nawet, to na pewno jest to sytuacja rzadka. No i sprawa tego nieszczęsnego programu. Czy to jest tak, jak twierdzi Ministerstwo Edukacji Narodowej, że jest to wprowadzenie nowoczesnych metod nauczania, wręcz poprawa programowa i, i powołuje się tutaj na ekspertów, którzy takie opinie wydali. Czy to jest tak, jak twierdzą niektórzy, że to jest pozbawienie naszej młodzieży wiedzy o kraju ojczystym i kształcenie pokolenia, dla których historia ojczyzny będzie rzeczą mało znaną?
Nikt nie jest odważny, żeby się wypowiedzieć.
Nikt nie jest odważny.
Ja myślę, że
No bo sprawa jest ma olbrzymi ciężar gatunkowy, bo to wręcz takie oskarżenia o świadome.
Ja myślę, że rzeczywiście mówienie o tym projekcie, jak to byłby jakiś projekt idący ku nowoczesności i zmiany profilu szkoły, to są za duże słowa. Na pewno to nie jest aż du- tak duża reforma. Jest ona potrzebna, moim zdaniem i zdaniem ruchu Palikota. Ten podział, czyli takie racjonalne moim zdaniem podzielenie programu nauczania historii, wydzielenie pewnych, pewnych etapów będzie o wiele lepsze niż takie na siłę uczenie wszystkiego wszystkim. My wychodzimy z założenia, że dzisiejsza szkoła i tak nie uczy prawdziwego życia później, przy, przy, chociażby w szukaniu pracy. Dzisiaj w szkole uczymy takiego bardzo teoretycznego, niecyfrowego rozumowania, tylko wręcz przeciwnie. Dzisiaj na przykład każdy, kto idzie do pracy, każdy dokument jest archiwizowany w sposób cyfrowy, za pośrednictwem komputerów. My tego w szkole nie uczymy. Nie uczymy takiego podejścia do obecnej sytuacji na rynku. Stąd mamy też takie bezrobocie, bo to też nie jest problem z miejscami pracy. My po prostu źle kształcimy młode osoby od samego początku. Zajmowanie się tego typu problemami jest tak naprawdę odejściem od tego głównego, czyli całego sposobu nauczania w liceach, gdzie dzisiaj młodzież, ja jestem przykładem tego, niedawno kończyłem liceum i wiem, jak młodzież podejmuje decyzje o studiach wyższych, po prostu pod kątem popularności. To nie jest nigdy wybór racjonalny pod kątem, że na pewno będę miał potem pracę. Dlatego uważam, że my powinniśmy się, się skupić na tym, jak młodym ludziom dawać szansę racjonalnego, dobrego wyboru na przyszłość, a nie zajmować się tym, czy będziemy mieli lekcji historii trzy, cztery czy pięć. To już myślę, że to jest uciekanie od głównego problemu, jakim jest wykształcenie w Polsce.
Znaczy, <clears throat> problem tkwi zupełnie gdzie indziej, dlatego że wbrew pozorom, panie redaktorze, problem historii, nie tylko historii, bo on dotyczy również przedmiotów przyrodniczych, fizyki, chemii, biologii i geografii, niezwiązany jest z samą, samym rozporządzeniem o podstawie programowej, natomiast związany jest z rozporządzeniem w sprawie ramowych planów nauczania, który mówi, w jakim wymiarze czasu realizowane będą te nowe treści. I tu jest źródło sporu. I wbrew temu, o czym mówił przed chwilą kolega, problem polega na tym, że ta zmiana w ogóle nie zmienia metody. Nie wkraczamy w sposób przekazywania wiedzy i umiejętności. Dokonujemy tylko i wyłącznie operacji czasowej. I efekt będzie taki, wbrew temu, o czym mówi Ministerstwo Edukacji, że E, dojdzie do całkowitej dezintegracji absolwentów na wyjściu. Pojawi się masa absolwentów o zupełnie różnym fundamencie wiedzy ogólnej z tych sześciu przedmiotach, o których powiedziałem przed chwilą. I oni się spotkają na studiach. I pierwszy rok studiów to będzie gehenna dla wyższych uczelni, dlatego że będą mieli konglomerat ludzi kompletnie na różnym poziomie przygotowanym z poszczególnych przedmiotów.
No ale jednak ten wybór profilu będzie trochę chyba przez młodzież robiony pod kątem przyszłych wyborów akademickich.
Problem polega na tym, że to nie młodzież wybiera, a wybiera szkoła, ponieważ szkoła określa, z jakich przedmiotów w danym oddziale będą rozszerzenia. To po pierwsze. Po drugie, pragnę zwrócić uwagę, że katalog wyboru rozszerzonych przedmiotów jest stosunkowo wąski. I jeden tylko przykład. W tej chwili bardzo popularnym, zresztą Ministerstwo Szkolnictwa Wyższego preferuje kształcenie inżynierów. A więc potrzebne do tego są jako baza matematyka, fizyka i chemia. Nie znajdziecie Państwo w ofercie szkół w całej Polsce oddziałów, w których będą rozszerzenia z trzech przedmiotów: matematyki, fizyki i chemii. Co to oznacza? Że jeżeli będzie miał rozszerzony uczeń matematykę i fizykę, to to oznacza, że chemię skończy w klasie pierwszej liceum w wymiarze jednej godziny tygodniowo. A jeżeli trafi do klasy na przykład, gdzie jest rozszerzenie matematyka i chemia, to taki sam los będzie fizyki z kolei. I proszę sobie wyobrazić, na studiach technicznych absolwenta, który nie jest dobrze przygotowany z chemii bądź z fizyki. To jest po prostu kipisz będzie na pierwszym roku studiów politechnicznych. Dziwię się, że Ministerstwo Szkolnictwa Wyższego, które w tym roku rozszerza paletę preferowanych kierunków, nie zwraca Ministerstwo Edukacji Narodowej na to uwagę.
Panie pośle, ale co robić? My ciągle mieliśmy taki dziewiętnastowieczny model szkoły średniej, która wtedy dawała uczniowi pełną wiedzę z wszystkich przedmiotów. I od tego, i tak było. Od tego momentu szkoła próbowała nadążać za postępem wiedzy, ale ponieważ ta wiedza eksploduje, no to to jest niemożliwe, bo dzisiaj, żeby przekazać z podstawowych choćby przedmiotów całokształt wiedzy, to uczniowie musieli mieć sto godzin tygodniowo. Więc ta szkoła puchnie, przedmiotów tak czy owak jest coraz więcej, zagadnień coraz więcej. Uczniowie uczą się tego na, na szybko, na, po łebkach, na pamięć i tak jak pan poseł powiedział, pożytku z tego niewiele, a, a wszyscy są niezadowoleni.
Nie, ale to jest proste wytłumaczenie, bo nikt nie negował potrzeby ograniczenia ilości wiedzy tej czysto teoretycznej. Natomiast co jest wadą, co wyszło nawet na sprawdzianie sześcioklasistów? Brak umiejętności wykorzystania wiedzy w praktyce.
Dokładnie.
Żeby to zrobić, na to trzeba mieć czas.
To jest odwieczny problem w Polsce.
Mało tego, muszą poszczególne przedmioty jak gdyby iść równolegle. Co z tego, że uczeń będzie miał bardzo rozszerzony kurs z matematyki, jeżeli on tej matematyki nie będzie mógł w szkole zastosować w fizyce? Gdzie go nauczymy tego praktycznego wykorzystania wiedzy matematycznej? A więc musi być integralność pewnej szerokiej grupy przedmiotów, na przykład ścisłych, bądź przyrodniczych, bądź humanistycznych. Ta zmiana niestety tego warunku nie spełnia. I tu tkwi problem. Bo panie redaktorze, żeby była pełna jasność, Prawo i Sprawiedliwość nie neguje samej idei zastąpienia trzech pętli, tak zwanych kształcenia, dwoma pętlami. To, co było charakterystyczne dla szkoły jędrzejowiczowskiej. My się z tym to akceptowaliśmy. Natomiast sposób zrealizowania tego jest po prostu karykaturą tego, tego pomysłu. I, i z, przekonamy się o tym tak naprawdę za cztery lata. Bo pierwszy rocznik będzie zdawał maturę za trzy lata, ale efekt będzie widoczny, jak oni będą kończyć pierwszy rok studiów.
Idą na studia.
Zobaczycie państwo, co się będzie wtedy działo.
No tak, no ale to z tego jest chyba taki morał, że dojrzewamy do jakiejś bardzo dogłębnej, kompleksowej reformy szkoły średniej i programów nauczania, bo z tego, co było, wszyscy byli niezadowoleni, z tego, co w tej chwili wprowadzamy, też sporo osób jest niezadowolonych i być może ma rację. I tracimy pewną niepowtarzalną szansę, bo zmniejsza się liczba młodzieży. W związku z czym jest łatwiej kształcić, jest mniej uczniów, liczba nauczycieli nie maleje w tym samym stopniu, nauczyciel może poświęcić więcej czasu. Powinniśmy wykorzystać ten okres do tego, żeby kształcić no, przyszłych Einsteinów, a zdaje się, że efekt nie będzie aż tak wspaniały.
Drugą jeszcze bardzo ważną rzeczą jest to, że tak naprawdę zapominamy o szkolnictwie zawodowym, które niestety, ale jeszcze jakiś czas temu byliśmy świadkami stu tysięcy praktyk rocznie. Dzisiaj mamy w okolicach trzydziestu tysięcy, więc poza nauczaniem ogólnokształcącym czy profilowanym pamiętajmy też o szkolnictwie zawodowym, które zostało niestety, ale w jakiś tam sposób, myślę, że z powodów takich stereotypów, że to jest niepotrzebne, ale tak naprawdę jest potrzebne, bo brakuje takich ludzi, którzy by ukończyli szkolnictwo zawodowe i poza właśnie tym, o czym powiedział poseł Sprawka, że należałoby się zastanowić nad nauczaniem ogólnokształcącym, ja bym też zwrócił uwagę na szkolnictwo zawodowe.
No ale też było tak, że to szkolnictwo zawodowe było tak ściśle uprofilowane. Było technikum mechaniczne, technikum chemiczne i ci ludzie potem z taką wąską wiedzą nie bardzo mogli znaleźć pracę.
Nie, panie redaktorze, to nie była, to nie była zbyt, zbyt wąska.
Być może szkoły zawodowe powinny dawać trochę większe